Dzień dobry Państwu. Wybór Donalda Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych jest ważny nie tylko dla Amerykanów, ale także dla Polaków. Amerykańska Polonia licząca dziesięć milionów ludzi walczyła także i o obietnice dla naszego kraju. I co takiego obiecał Donald Trump? Po pierwsze, obiecał, że wzmocni wschodnią flankę NATO. Poniekąd to kłóci się z jego wcześniejszymi założeniami, gdzie krytykował NATO i mówił jasno, że państwa w nim uczestniczące muszą płacić Stanom Zjednoczonym za obronę. Drugą ważną obietnicą jest odzyskanie wraku Tupolewa. Tak, Donald Trump obiecał, że pomoże w tej sprawie polskiemu rządowi. No i ostatnia bardzo ważna sprawa to zniesienie ruchu bezwizowego do Stanów Zjednoczonych. No, ta propozycja poniekąd bardzo różni Polaków, bo takie obietnice chyba nie tylko ten kandydat złożył Polakom.
Tak, to prawda. Wizy są tym, na co zawsze liczymy przy okazji wyboru prezydenta i co y, amerykańskiego i co zawsze podejmowane jest właśnie w tym okresie, gorącym okresie. Przypomnijmy, że zniesienie wiz dla Polaków w Ameryce, żeby mogli przyjechać do Ameryki, zakładał już George W. Bush, który jednak ostatecznie, no jak wiemy, nie wywiązał się ze swoich obietnic. Na spotkaniu z Lechem Kaczyńskim wskazał on nawet, że gdyby był Polakiem i chciał przyjechać do Ameryki, też byłby sfrustrowany faktem, no, że nie może tego uczynić bez odpowiedniej wizy.
Mówiąc krótko, wiele obietnic, wiele deklaracji, a czy zostaną spełnione? No, zobaczymy. My, Polacy, mamy nadzieję, że niedługo będziemy mogli bez wiz podróżować do Stanów Zjednoczonych, a niektóre środowiska mają nadzieję, że Tupolew zostanie odzyskany. O tym możecie Państwo szerzej przeczytać w naszym artykule na telewizja polska dwadzieścia cztery kropka p l. Zapraszamy.